Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na naszym kanale i witam was razem z gaenali!
Dzień dobry.
No i moi drodzy, dzisiaj kolejny odcinek z knowania, bycia złym ogólnie, bycia szczwanym lisem, bycia...
Tak. Au. Tak, bycia okropnym szydercą, złoczyńcą.
A tak na serio obiecaliśmy wam kolejną wersję tej gry, którą nagrywaliśmy chyba dwa odcinki temu, więc oto i ona, moi drodzy, a
Przepraszam bardzo, mi się bardzo podoba tutaj ta fryzura tej kulki, ponieważ to jest taka typowa fryzura od miski.
na miskę.
Jest bardzo piękna.
Zobaczmy w ogóle, czy to cokolwiek się będzie działo. Mamy locals online save, okej.
O! Nie no, słuchaj.
Okay. Co my tu...
O, okej, czyli wiem, o co chodzi.
Dobra, grafika, zdecydowanie lepsza jest grafika i tym razem jesteśmy mnichem?
Tak. Nie jesteśmy mnichem, po prostu mamy, wiesz, taką...
He, mrugnął. Dobrze.
Mamy taką fryzurę prawie jak na wszystkich influencerów, tylko musielibyśmy jeszcze pokręcić nasze włosy, bo tak to mamy po prostu takie prosto od miski.
He, mrugnął. To jest fryzura na miskę, to jest fryzurę na...
O, przepraszam bardzo, czy będą gacie? Są. Są.
Jak to się jak on nagle zdjął z niego ten strój?
Nie, uważaj!
Gościu.
O, co on będzie robił? Jak on to będzie?
Musimy go przyłapać, jak on coś będzie próbował nam zrobić, uwaga.
O! Tak, ale zobacz, on będzie próbował nam...
Dobra, teraz.
Okej, dobra. Dobra, ale widziałeś, on próbował nas, kurczę, harfą. Harfą nas próbował. Menda przebrzydła.
Idziemy dalej.
A ten po prostu tak będzie stać.
Mamy zdecydowanie dużo więcej życia. Nie ma.
No i nie ma. Nie ma. Słuchaj, będziemy musieli się przyłapać przez wszystkich, żeby zobaczyć wszystkie zakończenia.
Ale ja muszę... Dokładnie. Ja chcę zobaczyć, jak wygląda zakończenie z tym gościem.
Absolutnie. O nie, to znowu ten sam.
No nie, dobra, gościu, słuchaj, o weź, nawet nie próbuj.
Dokładnie, nawet. Dokładnie.
Dużo, dużo wolniej nam życie ucieka, nie wiem, czy zauważyłaś.
Tak, bo może dlatego, że droga jest o wiele dłuższa na przykład, nie?
Możliwe.
O.
O! I... Chwila, jak to możliwe? Przecież przyłapaliśmy, jak robił złą minę.
Nie no, może coś innego musi zrobić.
I... Dobra, teraz.
Dobra, to musi być jeszcze gorsza mina, ale zobacz, próbował nas, kurczę, czarną magią. Czarną magią nas próbował tutaj pobić.
Ciekawi mnie, ile z nich zabierze nam koronę, a... Chyba jest dobra, co?
Księżniczka. Nie, ja bym się na nie popatrzyła, ja bym się na nie popatrzyła.
Nie, ja ją chcę. Ja chcę zobaczyć, proszę bardzo.
A.
Hej, ja jestem królem, myślę bardzo długoterminowo. Ja potrzebuję mieć następców tronu, bo jak umrę, to kto mnie tutaj zastąpi? Jakiś koleś magiczny? Ja potrzebuję mieć żonę, okej? Musi mi spłodzić 10 potomstwa. O, proszę bardzo.
I wszystkie kobiety.
Wcale nie.
I wszystkie kobiety...
Mogą być same kobiety i jeden mężczyzna, żeby się dzieci nie kłóciły.
Dlaczego kobiety nie mogą być królami? Przepraszam bardzo.
Żeby się dzieci nie kłóciły o to, kto zostanie, a kto nie. Oj. Zaspałem.
O, co żeś zrobił?
Zaspałem.
Poczekaj, zobaczmy, jakie będzie zakończenie tutaj. Okej, w ten sposób. Okej, w ten sposób, rozumiem.
Zostaliśmy... Słuchaj, mówiłeś, że potrzebujesz nie dość, że jednej królowej, to teraz masz z, nie wiem, z 7.
Powiem ci tak, spodziewałem się, że mnie kiedyś do lochu wtrącą, ale nie spodziewałem się, że to będzie ten rodzaj lochu. W takim razie zacznijmy jeszcze raz i spróbujmy tym razem nie popełnić żadnego błędu.
Ale już wiemy, że królowa, czy tam królewna jest miła i nam daje buziaka, więc...
Dokładnie, królewnę możemy spokojnie puszczać. A co jakbyśmy na nią spojrzeli? To ona by...
Sobie poszła. No bo wiesz, to jak dziewczyna próbuje do ciebie zagadać, a ty się na nią dziwacznie patrzysz, tak, że jejku, co to jest za babsko?
O co chodzi? Ja chcę go walnąć, czemu mi nie pozwala? Jeszcze raz.
Może się, wiesz, nauczył.
I bum.
Dobra, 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 jest. Wiesz co, zobacz, tutaj jest o wiele mniej takiego przerażającego bycia we krwi na przykład, albo coś takiego. Tutaj po prostu dostajemy, zobacz, takiego wielkiego tego grzyba na głowie.
Znaczy... No w sumie tak, czyli hej, jeśli on ma tylko guza, to znaczy, że o, to jest coś nowego.
On przeżył!
Nie, ona chce nas załatwić
Tak, ona chce nas załatwić.
z bankiem?
Tak. Proszę bardzo. Słuchaj, ile tu jest rzeczy! Nie wiem, czy zauważyłeś, ale zobacz, mamy już kolejną tą.
No jest na pewno dużo więcej osób i dużo więcej czasu mamy.
To jest znowu czarodziej, czarodziej, czarodziej. Weźmy go, trzaśnijmy.
I...
Musimy również dojść do jakiegoś, wiesz, przejścia, gdzie będziemy wiedzieli, że możemy przejść do kolejnego poziomu, prawda?
Myślisz, że tu jest kolejny poziom?
To jest bardzo istotne. Absolutnie. Na pewno. Tylko uważaj, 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 żeby nas nie trachnęła.
I...
Dokładnie. Żeby nas nie trachnęła tym.
Wszyscy do lochu. Co my zrobimy, biedni, jak wszyscy nasi podwładni zostaną wpędzeni do lochów? Nie będziemy mieli nikogo.
No, na pewno będziemy tym!
O!
Nie, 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 nie rób tego.
Ktoś nowy. Ja myślę, że on jest dobry.
Ja mi się wydaje, że on nie jest dobry.
No oczywiście, że jest dobry, proszę bardzo.
Co? Co on nam dał? Błogosławieństwo?
Nie wiem, chyba tak. Nie mamy życia, zobacz już.
Czekaj, to może był jakiś, nie wiem, ksiądz albo coś takiego.
Dobra, teraz nie możemy... Nie może nam się nie udać. Nie mamy życia.
Tak, musimy dojść do tego kolejnego poziomu.
Możemy sobie iść w nieskończoność.
Może jest jakiś właśnie, nie wiem, jakieś drzwi czy wrota czy cokolwiek, nie? O, patrz, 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 patrz.
Okej, okej, ostrożnie. Co to było?
No on ma po prostu ten, jak on się nazywa, ten dzyndzel taki cyk, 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 cyk.
I... Dobra, koniec, proszę.
Jak się nazywa ten dzyndzel? Tamburyn, tamburyn ma.
Tamburyn czy tamburyno? Jak to się...
Nie wiem, ale dzyndzel jest też istotnie.
Nieważne, nieważne.
Boże, ten sam gość, no weź no. Człowieku, poddaj się, naprawdę.
Ale jest szybciej, teraz się szybciej robią te ruchy.
O, może rzeczywiście jakby jest cały czas o wiele większy poziom trudności.
Ej, ile, patrz ile ich tu jest. Patrz ile ich tu jest w tym lochu.
No co ja ci poradzę?
O, drzwi, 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 czy to są nasze drzwi?
Tak, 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 tak.
O. Nie, nie, proszę by zostawić.
Dobra. Nie wydaje mi się, zobacz, te drzwi są zamknięte, więc może chodzi nam o jakieś otwarte drzwi.
Kurczę, to ile my tu będziemy, co jak będziemy pół godziny tak chodzić?
Nie wiem, zobaczymy.
W nieskończoność.
Ja bym...
Co to jest?
Nie, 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 nie.
Nie pozwalamy.
Nie.
On tutaj wyglądał jak podrabianiec. To nie był ten nasz ksiądz.
Tak, tak, tak. Ja też bym powiedziała, że to jest jakiś podrabianiec.
I znowu ta sama ta gosposia, no wiesz co?
Ile oni mają tych... O!
Może oni po prostu mają taki braci bliźniaków.
Patrz, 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 jak to szybko działa.
Ojejku. Dobrze, teraz w takim razie nie mamy życia.
Okej, okej i... Dobra.
Dobra, udało się.
Oh.
Co, stresujesz się, bo tak szybko już ty leci.
Ich tutaj w tym królestwie są sami jacyś, nie wiem, siedmioraczki się rodzą i wszyscy wyglądają tak samo i robią dokładnie to samo.
Tak, tak, wszystkie to są bliźniaki. Masz rację. Dobra, walnijmy go do... Słuchaj, ja nie wiem, gdzie my idziemy.
Ja też nie, wiesz co, to chyba po prostu będzie coraz szybciej, coraz szybciej, aż w końcu nam się nie uda. Nie wiem, czy tu jest jakieś zakończenie.
Zobaczymy. Musi być jakieś zakończenie, przepraszam bardzo. Jak to by była gra bez zakończeń?
No, wygląda na to, że na razie nie.
Nie, wydaje mi się, że może uda nam się gdzieś dojść, albo po prostu nasze lochy się tak zapełnią, wiesz, tymi szkieletorami, że po prostu nie będziemy mogli już zmieścić nikogo innego.
Okej. Dobrze, że mam w miarę szybki palec wskazujący na myszce, to jakoś mi się to udaje, ale...
O, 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 proszę bardzo.
O, dobra, dobra, dobra.
Jezu, jakie ona w ogóle ma usta. Widać, że kwas hialuronowy był wpuszczany.
No, widać, że królewna, nie?
No tak, to oczywiście. Poczekaj. Musimy w takim razie dojść do czegoś.
No.
Mamy królewnę.
O, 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 o! Przyspieszył!
Gdzie teraz idziemy? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Gdzie teraz idziemy?
Przyspieszył, czy to...
Idziemy do sali tronowej. Poczekaj, ale coś się w takim razie wydarzy.
Okej, czy to jest zakończenie? To jest chyba to zakończenie takie oficjalne.
Nie wiem, a może to jest w takim razie wejście do kolejny poziom.
Prosperity Life!
O!
Czyli se żyjemy, mamy se
A zobacz! To jest zakończenie właśnie, jak mamy tego księdza i królewnę.
35 tysięcy wyniku. Nie wiem, co to daje, ale mamy to.
Przypuszczam, że jak będziemy mieli królewnę tylko i wyłącznie, to może właśnie założymy rodzinę czy coś takiego.
Czyli co, próbujemy robić coś dalej, czy może...
Ja bym spróbowała zrobić teraz zakończenie te, których nie widzieliśmy.
Okej, dobra, czyli co, po kolei każdemu dajemy się pokonać.
Tak, ale jakby za kolejnym razem, jak możesz, to po prostu tylko nie pobij królewny. Żebyśmy zostali tylko z królewną.
Okej.
Wydaje mi się, że to też jest jakieś zakończenie.
Okej, okej, okej. Jak on teraz sprawdza, o co chodzi?
No, może po prostu, wiesz, zauważył, że jesteśmy zbyt dobrzy.
I dobra.
Pach. I żyję w takim razie z guzem na głowie.
Czyli co, dajemy teraz pierwszemu lepszemu, niech nas pokona.
Tak. Tak, tak. Spróbujmy, zobaczmy, co się dzieje, jak...
Proszę bardzo, magiczny, magiczny ziomeczek.
To jest czarna magia, kocie. To jest czarna magia.
I abracadabra.
O, zostaliśmy...
Zamieniony w żabę.
Jaka urocza żaba tak w ogóle, zobacz.
Nie, no nie wiem, czy urocza, szczerze.
Taka z grzywką.
Nie mam pojęcia.
A mi się bardzo podoba, mi się bardzo podoba.
Czemu dostaliśmy tyle punktów za to, że padliśmy na pierwszej lepszej okazji?
Bo może żaba jest szczęśliwa. Ja bardzo lubię żaby. Może po prostu dostaliśmy, o Jezu, jaka urocza żaba. Gra, proszę bardzo, 8000 punktów.
Dobra, kto teraz? Koleś z harpą.
Teraz on.
Proszę bardzo.
Zobaczmy, może on po prostu, wiesz, zagra na naszym Na naszym ciele. A my też mamy tego w takim razie.
I co? A, po prostu zabrał.
A za... Czemu mamy takie dziwne... Czy mamy pieluchę?
Nie mam pojęcia, jak mamy...
Czy my mamy pieluchę?
Hej, mamy fryzurę na takiego też ziomeczka, więc nie zdziwiłbym się. Okej, patrz, jego tutaj korona chyba zaczyna się trząść, jak będzie nas sprawdzał.
Wydaje mi się...
O, dobra. O, tej jeszcze nie robiliśmy.
Tak.
Proszę bardzo, co gosposia zrobi?
No walnie nas z głowy, to na pewno.
No bo nie zostanie chyba królową.
Może zostanie królową, no co?
Zostanie królową?
O, zobacz, jaka piękna, jak się zmieniła! <gasps> Ale poczekaj, teraz spróbujmy w takim razie ją walnąć.
Czyli musimy po prostu... O! O, tu nosem, zobacz jak wącha. O, pa jak wącha!
Myślę, że nas wywołuje.
Czy my śmierdzimy?
Nie, no może po prostu ona wącha ten, jak jest...
Oj.
No i co zrobiłeś?
Oj, tego jeszcze nie zrobiliśmy.
O, widzisz, no jesteśmy w tym.
Tego zakończenia nie było.
No po prostu, wiesz, mamy tyle bliźniaków, że możemy po prostu, wiesz, wychodzić za każdym razem.
A, to takie, to jest żadne zakończenie. Tak, było nas 10.
Tak. I ktoś musi zostać królem.
Mieszkaliśmy na dnie jeziora.
Tak, ktoś musi zostać królem. Jezu, jak ona jest trudna!
No. No, co jest?
Ale cię niucha. Ona ma po prostu
No. Co to ma być?
inne zmysły, no. Naprawdę.
No.
Damy radę. A...
Ale zauważyłem, że nie ma jednej... Zauważyłem, że nie ma jednej rzeczy.
Z czego nie ma?
Nie ma tych takich mieczy, które dyndają.
No nie ma, no okej, ale to jest o wiele lepsze, bo tam to było bardzo trudne. Słuchaj, nie wydaje mi się, że będziemy w stanie ją pokonać. Ta gosposia jest zbyt dobra. Ja ci mówiłam, że królowa będzie najdłużej na tronie.
O, o, o! No i ciach.
No ale królowa i tak była najdłużej na tronie.
Proszę bardzo. I teraz zobaczmy, kto...
O, jaką ma halkę! To ten sam ziomeczek.
Dobra. Ten sam. O, tego chyba nie robiliśmy. Nie robiliśmy go.
Tak, ale on nam da truciznę.
No i co? Inne zakończenie.
Poczekaj, ale my się upijemy? Czy on jest dobry?
Nie, właśnie to jest poison. Czyli my prawdopodobnie zaraz dostaniemy jakiegoś zawału czy coś.
A!
Zaraz zobaczymy.
Nie wiem. Nie wiem, ale wydawało mi się, że... Nie, tam chyba było, że achievement jakiś Drunk King, czyli że się upiliśmy, ale nie, że to była trucizna.
No, czyli to on był dobry?
Wydaje mi się, że chyba był dobry, no bo zobacz, również nie mamy na górze tego życia. Albo po prostu padniemy, no i też tak może być.
Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy.
Go też przyłapmy, żebyśmy mieli tylko jednego gościa na zakończeniu.
Nie ma to tamto, proszę bardzo.
A jak mu się nos ten zarumienił.
I co? O, przyspieszył.
Tak, i zobaczmy teraz, jakie będzie zakończenie, jeżeli tylko i wyłącznie ogarnęliśmy jedną postać.
Czy to jest to samo?
Nie wiem. No wydaje mi się, że nie, bo wtedy przy naszej, jakby przy naszym boku...
O, przy nas nie będzie nikogo, tak? Czy będzie?
Nie, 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 będzie ten jeden gość, który nam dał życie.
Nie, jesteśmy sami.
Widzisz, to jest... Jesteśmy sami, no ale to też... <gasps> Czyli jednak!
Jednak, o to chodziło, o to chodziło.
Czyli jednak! Czyli hej, spróbujmy w takim razie kolejnym razem albo tylko i wyłącznie nie przyłapać tego leczniczego.
Znaczy, to nie ma, zobacz, znaczenia. Jak ich nie ma, to nie ma znaczenia. Bardziej ma znaczenie to, kto nam dał miksturkę.
Nie, wydaje mi się, że to ma znaczenie. Spróbuję w takim razie kolejnym razem może tylko i wyłącznie przyjąć królewnę.
Wiesz co? Ja proponuję, żebyśmy spróbowali dojść do samego końca.
Żeby nam się życie skończyło.
Tak, żeby nam się życie skończyło, bo tego jeszcze nie zrobiliśmy nigdy, a to tak bardzo wolno ucieka, że będziemy grać i grać, więc spróbujmy, to będzie pewnie najtrudniejsze zakończenie.
Okej. Mhm.
Proszę bardzo, nie chcę cię. Nie chcę być nieśmiertelny, proszę bardzo. Słuchajcie, to jest straszne. To jest naprawdę straszne, ja tutaj cały czas chodzę i cały czas klikam.
Ta gra jest chyba idealnie stworzona do tego, żebyś właśnie nie stracił tego życia.
To jest tak długie, jesteśmy dopiero za połową, a ja siedzę i od kilku minut i chodzę tak cały czas. Zobaczcie, jak to wolno mija.
Przepraszam bardzo. Mnie bardzo, bardzo jest urocze, jak ona za każdym razem mówi.
Ale wiesz co, jest jedna rzecz, która mi się nie podoba, on się nie starzeje, zobaczcie.
Wiesz co, mi się bardziej wydaje, że on po prostu padnie i ta laska to zostanie królową.
Nie siwieje, broda mu nie rośnie.
I na tym się skończy. Jakby wydaje mi się, że nie będzie jakiegoś...
O nie, niech to będzie jakieś zakończenie.
Wydaje mi się, że nie będzie jakiegoś ciekawszego zakończenia.
To nie, to poczekaj, może spróbujmy, aż to będzie ktokolwiek, kogo jeszcze nie mieliśmy. Chociaż mieliśmy już chyba każdego, co?
Tak. Wydaje mi się, że mieliśmy raczej każdego, ale to jest bardziej kwestia, że zobaczmy, idziemy, idziemy, idziemy i my do niczego nie dochodzimy. Czyli może tej gry...
O!
Jak to się wydarzyło?
To było szybkie.
Dokładnie! Może my cały czas musimy kogoś przy ten...
To było bardzo szybkie. Aha, może on się właśnie zmienia mu się wygląd co przyłapanie gościa, a my przez cały pasek jedną babkę mieliśmy.
No dobrze, zobaczymy. Zobaczymy, ale no jesteśmy starsi, także to jest fajne, że to się zmieniło chociaż.
Uwaga, zaraz nam się skończy, ty.
Wydaje mi się, że po prostu dostaniemy ataku serca, tak jak zawału, przepraszam.
I co, i kolejna osoba przyjdzie i przejmie?
Tak.
He, nie chcecie?
Ta, bo on jest podejrzany!
On tu by na nas chciał.
On jest podejrzany!
Uwaga i...
Nie, poczekaj, jeszcze w żabę nie możemy być zaklęci, bo...
Okej, koniec życia i...
Poczekaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Nie zdąży podejść nikt.
Zobaczymy zaraz.
I...
Spróbuj się odwrócić.
Czekaj. He.
Zobacz, to cały czas jeszcze ten. Jeszcze żyjemy. Więc wydaje mi się po prostu...
I co, i będzie cutscenka teraz?
Nie.
O, patrz, idziemy, jesteśmy szybsi, jesteśmy szybsi, uwaga.
Tak? Czyli może idziemy do tej sali tronowej? Na koronację?
Albo przed drzwiami umrzemy, tak jak w poprzedniej grze. Uwaga.
Tak też może być.
Będziemy wchodzić do sali tronowej i...
I padniemy. Tak, zobacz, zobacz, coś się dzieje, coś się dzieje. Tak.
O!
Chwila, co, ktoś to podniesie? Nie, myślałem, że ktoś sobie weźmie.
O, serduszko, skąd to się tutaj wzięło?
O! 31 tysięcy.
Gratulacje, kochanie.
To jest wysoki wynik, tylko w sumie siedzieliśmy i nic się nie działo.
Tak. Spróbujmy tylko jakby dostać królową i dojść do sali tronowej.
Okej.
Zobaczymy, co się stanie, okej? O, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Okej.
Idziemy w takim razie do sali tronowej i zobaczmy, co się dzieje, jak jest tylko królowa.
Wydaje mi się, że będzie to samo.
Tak może być. Na zasadzie przypuszczam, że tak może być, ale zobaczymy. Co to się w ogóle... Dobra. Może rzeczywiście będzie to samo. Tylko że królowa Mówiłam, że będzie coś innego!
Czemu?
Romeo i Juliet! I uciekacie razem.
Ale że... Okej, ale dlaczego? Jakby...
No, bo on może nie chciał być królem, po prostu chciał zostać z królową na zawsze.
Chwila, czyli teraz możemy zrobić tylko księdza?
Tylko księdza. Tak, i przypuszczam, że będzie coś innego również.
Dobra, to zróbmy to. W takim razie to będzie chyba ostatnie zakończenie w tej grze.
Ostatnie zakończenie. Tak.
Dobra. O, mamy go.
Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo.
Mamy go. Dobra, proszę mnie tutaj pobłogosławić. Dziękuję, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Wiesz co, wydaje mi się, że w takim razie zakończenie będzie jakieś religijne. Że zostaliśmy zesłani przez Boga albo coś takiego.
Ojoj, zobaczymy, zobaczymy. O, o.
O, idziemy, idziemy, zobaczymy.
I co się stanie?
Co?
Co się stanie?
A, myślałam, że mi już powiedział, że wiesz, co się stanie. I ja takie, że co się stanie?
Nie no, ja może jakimś mnichem zostanie z powrotem?
Mi się wydaje, że
Bo do piekła nas ześle.
Myślisz?
Albo po prostu umrzemy i nie będziemy mieli kolejnego potomka.
Mi się wydaje, że dostaniemy jakiegoś boga z góry. Zobaczymy.
Okej.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekaj, zabierają nas i gdzie teraz pójdziemy? Dlaczego jest Romeo i Juliet?
Nie, nie jest Romeo i Julia, nie może być.
Juliet!
Chyba że...
Boże, Romeo i Juliet.
Oh.
O, Boże, Romeo i Juliet, tak.
And they were lovers.
Oh my god, they were lovers! <laughs> No, to skończyliśmy w takim razie całą grę. Wszystkie zakończenia zrobiliśmy.
W takim razie, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeśli znacie kolejne tego typu gierki, może nie akurat jeśli chodzi o króla, ale coś takiego flashowego, co można by bardzo fajnie na odcinku przejść, dawajcie znać w komentarzu. A my się w takim razie żegnamy. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym i cześć!
Cześć!